Teraz ważna uwaga dla początkujących. Ja już to kilka razy mówiłem i powtórzę. Zaczynamy od e, przymocowania kocy do koła i opony. Miejsce nie, wybieramy nie bez przypadku za wentylkiem. Zobaczcie. Dlaczego? Ponieważ ja teraz będę mógł sobie naciągać, naciągać tą, tę kocę. Zobaczcie, jak on tutaj też fajnie nam wchodzi. Tutaj damy sobie tutaj. Teraz tak, zobaczcie. Naciągam. A dlatego mi tak fajnie idzie, bo właśnie jest tutaj zabezpieczone i mi koc nie zjeżdża. Jak nie zastosujemy tej zasady, to wtedy za każdym razem, kiedy pociągniemy, to będzie problem z założeniem tego koca. Teraz zobaczcie, jak on bardzo fajnie nachodzi. Jest idealnie. To jedną ręką robię i bardzo fajnie rzepy trzymają i mamy praktycznie całą długość i całą objętość profil opony zabezpieczony. I teraz podgrze- podgrzewamy.